Tak, prawie bym zapomniał.
A, <laughs>
Wow, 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 boli.
to nie daj się.
Nie daj się, włóżcie swoje myślą.
<laughs> O mój Boże.
<laughs> Mam takie zgody. Żal mi kolegi, on jej normalnie słucha.
Stary. Nie no, ludzie słuchają tego.
A co kto lubi. No ja jej nie lubię.
Olejowa mikstura? Co to jest olejowa mikstura? Co nadaje? A, obrażenia, to ja tego nie chcę.
Leczy, leczy wszystko naraz.
Nie.
Tak, można to sobie włączyć do tego, do paska z miksturami.
Pokaż.
Ale się nabrał.
No właśnie już tego sprawdzałem, no kurde. Tak mówię, co ty kurde gadasz, jakieś głupoty. Powtarzamy, że szukamy wejścia na górę jakiegoś.
Najgorzej to było, jak byliśmy w tych podziemiach bólu, czy jak to się nazywało, halach bólu, to tam były zombiaki, które się podnosiły po kilku sekundach.
Tak, tak. Tak, zabijaliśmy, a on, a one wstawały zaraz.
I trzeba było ich...
To było.
Dwa razy trzeba je zabić.
Ale nie wszystkie.
No, cześć. Jak znajdziesz wejście na górę, to jeżeli będzie...
Ups, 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 spam! Uciekaj!
Jak coś, to mamy T P, żeby było bez epic, epic faila.
Dobra.
T P otwórz! Dalej, pobiegnij dalej T P.
Dobra, zabijmy to, już, bij to, bo to są tylko dwa.
Teraz padnę.
Dobra, już, nie rozpaczaj.
Do miasta Hop.
Ja już sobie z nimi poradzę. Jakiś sąsiad naparza młotkiem. To było długie.
Ty mieszkasz w bloku?
Tak.
Aha.
No co, coś ci nie pasuje?
Nie, nie wiesz, nic nie mam blokersów.
<laughs> Blockers power! Dobra, jedziemy. Tutaj był spam, pamiętam. Ale one są słabe, te potwory. Mało wytrzymałości mają.
Też kiedyś w bloku mieszkałem. Ale mi się nie podobało.
Moonlord. Jak można być panem księżyca? Księżyc jest niczyj! Niech żyje wolny księżyc! Precz z komuną!
<laughs> O Boże, z kim ja gram.
Niech żyje wolny księżyc! Precz z komuną!
Super mikstura leczenia, wow.
Frozen Tundra. Mamy przejść przez Frozen Tundrę? Nie.
Nie.
Niech żyje wolny księżyc!
LOL! LOL!
Bez epic faila, proszę.
L Widziałeś to? Czy wy to ludzie widzieliście?
Tak.
Rekonektuję się, za chwilę się widzowie widzimy. Wiecie co, znajdziemy to wejście na górę i włączymy film, bo już naoglądaliście się naszego biegania bezsensownego, więc do zobaczenia za chwilę. Witamy was, znaleźliśmy to wejście na szczyt Areat. Tam jak wejdziemy nie możemy zejść na dół, więc jest problem.
Jeżeli zaczniemy walkę, bo normalnie nie, to możemy.
No dobra, to wchodzimy.
Nie można otwierać tepeków. Będzie niezły hardcore.
Wchodzimy. Wchodzimy.
Nie podchodź tam. Czekaj, uruchomię.
Osławiony,
Czekaj!
I od razu trzeba...
Nie, bo mi się gra zwiesiła!
osławiony dom starożytnych.
Czekaj. Dobra. Jedziemy.
Dobra, chodź tu.
Bij ich!
Boli. Nie? Nie, nie, nie.
Lol, oni kręcą się, oni się kręcą!
Ała!
Ała!
Madawaka.
Nie goni!
Bijemy jednego. Czekaj, ja biję Madawaka.
To ja biję Tarcil Cula.
Nie, jest źle, kurde, dobrze im H P?
On się... on wiruje, on wiruje! Spoko, mój...
Nie, jest źle, ale H P zdjąłem Madawakowi.
Ja mam luz, więc... bo moi walki... moja aura go naparza, znaczy wiesz, prąd. Spadaj! Lol, ale mi sieknął.
Nie no, weź odciągaj go od niego, ode mnie, bo on jest najmocniejszy i mi najwięcej robi.
Ten taralalak?
Tak, Tarlik, Talik. Madawak jest najgroźniejszy na Helu.
Dlaczego?
Bo ma odporności na wszystko i też się kręci. Oni się wszyscy na Helu kręcą.
O lol. Dobra, nie jest źle.
Nie mogę... Nie można otwierać tepeków, pamiętaj.
Bo się znowu stegują.
Tak. Zamienią się w posągi.
Au, au. No giń.
No Madawak umiera już, debilu!
Nie, bo on ma focha.
Jezu, ja zaraz... Otwórz T P.
No nie, ja już...
Nie dobijesz ich sam.
A założymy się? Sam dam radę!
Ale mi się level nie nabije, nie bądź ham!
No a, dobra. Ale hamuwa w ogóle. Czekaj, idę do miasta na chwilę.
Ja pierdzielę, to jest właśnie takie denerwujące przy tych starych. Sprzedam kilka run, chyba się nie obrazisz.
Spoko.
Dobrze, że oni przynajmniej się... To jest dobrze nawet, że oni się zamieniają w kamienie.
Dlaczego?
No bo jakbyś pozbierał zwłoki?
Normalnie bym wszedł i wziął zwłoki.
Inaczej to wygląda na helu.
Jak inaczej?
Podchodzisz, dedasz.
Tak?
Mhm.
O cholera. To wchodzimy. Czekaj, ja to zrobię. Albo ty to zrób. Czekaj, bo...
Czekaj, trzeba przeczytać książkę w ogóle.
Lak! Lak. Lak.
Więc spoko na razie jest.
Ale co książkę?
Nie czytaj tej książki!
<laughs> Nie czytaj tej książki. Ty mi zabraniasz czytać?
Tak, masz karę na czytanie.
Dawaj, jedziemy. <laughs> Dawaj, no.
Czekaj! Muszę sobie pot... Ściągam pasek, żeby mieć pełen pasek potów. Jestem naszafaszerowany jak nigdy dotąd. Mam całe E Q w potach.
Ej, a ogólnie jak teraz otworzymy teleport i nim przeczytasz księgę, to on się zamknie.
O czym ty mówisz?
Jakbyśmy teraz otworzyli teleport, to jak przeczytasz księgę, to on się zamknie.
Tak.
Kur... Dobra, jedziesz.
Korlik, Korlik, mam cię w dupie. Mam cię w dupie, Korlik.
<laughs> Trafiam?
Nie.
Dobra, dostał raz.
Kurde. <laughs> Oni za mocno...
No ten kręcący dupę się do mnie teguje.
Madawaka trzeba najpierw zabić.
Ale ten...
Oki!
To ten kręcący się do mnie bierze, kurde. Ja się tutaj tarlakiem, z tarlakiem. Tarlik.
Dobra, zajmuj się nim, ja, zajm ja zabiję Madawaka za ten czas.
<laughs> Chodźcie tu. Au, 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 au.
Oni wszyscy są zatruci! Ja też.
<laughs> Głupi baran się kręci. Nie co bym zrobił, gdyby nie ta błyskawica, ta, wiesz. No, no wiesz o co chodzi.
Nic, zesralibyśmy się ze strachu.
Zesrał. Ja bym tu się zesrał. Odwal się ode mnie, nie kręć się!
On się truje.
Ale ten głupi ta tarlik się kurde na mnie uwziął. Wtedy też i teraz też.
I się hi... Najgorsze jest to, że oni na helu się healują. Regenerują sobie życie.
Ja nie wierzę. To jak ich pokonać na helu?
No trzeba mieć... Pojedynczy czarodziejka, powiem ci, że bez najemnika po prostu nie ma szans. Nie można, to jest niemożliwe.
Dobra, już ma połowę życia u mnie.
Ja już zabiłem jednego.
U mnie ma połowę życia. Coś ciekawego wyleciało?
Z nich nic nigdy nie wylatuje.
Ale hamuwa.
Chodź tu.
Zaraz zabiję królika.
No ja się tu z tym naparzam.
Ale ja nie wiem, co byście, co byście by z Sarnem zrobili. Beze mnie.
No tutaj by był niezły hardcore. Nie no, najemnicy, wiesz, ci zamrażający to może jakoś by dało radę.
No ale jestem trochę bardziej przydatny. Sorry za chwalenie, ale coś mi się tak wydaje.
No chyba tak.
<laughs>
Chyba niestety masz rację.
Dobra, już zabiłem tych dwóch typów.
No to teraz chodź do mnie.
Kobietę bijesz? Walcz z równymi sobie.
No, <laughs> odwal się ode mnie. Tylko nie zgin, proszę cię.
Potrzebuję
Ucieka. No nie wierzę!
Ja pier...
Jeszcze raz.
Widzowie, my y, wrócimy, jak zabijemy tych debili.
Dobrze.